Cześć, dzisiaj do sprzedaży trafił smartfon realme G T Master Edition, który mam okazję testować od jakiegoś czasu. No i warto zastanowić się, czym ten realme G T Master Edition różni się od realme G T Master, no i czy może zawalczyć z takim królem opłacalności, jakim był Xiaomi Mi jedenaście Lite pięć G. Więc odpowiedź na te wszystkie pytania, na te wszystkie zagadnienia będzie w tym materiale, do którego obejrzenia zapraszam. I na wstępie już mogę Wam powiedzieć, że ten realme G T Master Edition jest bardzo opłacalny i on jest teraz szóstego i siódmego września dostępny w promocji, więc mamy tutaj najwyższą wersję osiem giga ramu i dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej i przez te dwa dni, szóstego oraz siódmego września, można ją kupić nie za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tylko za tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Odpowiednie linki znajdują się w opisie tego filmu, prowadzą one do Allegro, gdzie ta promocja występuje. Więc mówiąc o realme G T Master Edition, trzeba wspomnieć oczywiście o realme G T, który wyszedł jakiś czas temu i z miejsca podbił rynek swoją no, bardzo niską ceną, bo tutaj mamy do czynienia z flagowym smartfonem, który ma Snapdragona osiem osiem osiem, który jest naprawdę fajny, ma szybkie ładowanie sześćdziesiąt pięć watów, więc ładuje się od zera do stu procent w pół godziny. Do tego najwyższa wersja ma takie plecki wykonane z wegańskiej skóry, z liści ananasa, czyli z Pinateksu i generalnie to jest jeden z ciekawszych smartfonów w tym roku i on kosztował dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i tutaj mamy do czynienia z realme G T Master Edition, który w najwyższej limitowanej wersji też ma plecki pokryte Pinateksem, choć w innym kolorze. Generalnie o tym designie warto powiedzieć więcej, bo odpowiada za niego projektant Naoto Fukusawa, pan z Japonii zajmujący się właśnie takim wzornictwem przemysłowym i on, tworząc ten smartfon w tej edycji, zależało mu na tym, żeby on wyglądał jak walizka, że to jest idealny smartfon dla osób w podróży. Troszeczkę być może naciągane, no ale faktycznie tak to zaprojektował. Nawet w tej edycji mamy tutaj jego podpis, więc ciekawa rzecz, aczkolwiek muszę powiedzieć, że mi bardziej pasuje ten design zwykłego realme G T, no bo ta żółć, ta czerń, to połączenie no kojarzy mi się ze sportowym autem i wygląda po prostu fajnie. No dobra, ale zastanówmy się, czym realme G T Master Edition różni się od realme G T. I skoro mamy Master Edition, to może się wydawać, że ten smartfon będzie pod każdym względem lepszy, ale tak właśnie nie jest, bo tutaj mamy Snapdragona osiem osiem osiem, sztandarowego, flagowego, a tutaj mamy wolniejszego Snapdragona siedem siedem osiem, którego wydajność jednak i tak jest wystarczająca w absolutnie każdych warunkach, a dzięki temu ten smartfon nawet przez moment nigdy się nie przegrzewa, bo niektórzy mówią, że ten realme G T się przegrzewa, mi się na przykład nie przegrzewa, ale niektórzy na to narzekają, więc tutaj tego problemu na pewno nie będzie, bo ten procesor jest po prostu troszeczkę wolniejszy. Poza tym mamy tutaj sześć albo osiem gigabajtów ramu, sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wewnętrznej i tak dalej. Mamy ekran AMOLEDowy sto dwadzieścia herców, Generalnie to jest pod wieloma względami po prostu realme G T, a różnice to jest procesor, trochę inny design, to, że mamy akumulator cztery tysiące trzysta, a nie cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, czyli mniejszy o dwieście miliamperogodzin i że nie mamy głośników stereo, tylko mamy głośniki mono i tak naprawdę to jest wszystko. No i oczywiście cena, bo ten smartfon w wersji sześć na sto dwadzieścia osiem kosztuje tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w wersji osiem na dwieście pięćdziesiąt sześć kosztuje tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a w promocji szóstego i siódmego września ta wyższa wersja kosztuje tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc no, można powiedzieć, że to jest na pewno jeden z najbardziej opłacalnych smartfonów na rynku, zresztą tak samo jak realme G T. Z takich różnic to można jeszcze powiedzieć, że tutaj w realme G T mamy matrycę Sony, a tutaj mamy OmniVision, a tak naprawdę jak robię zdjęcia tym i tym, to efekty są bardzo podobne, wręcz identyczne. Może tutaj troszeczkę lepsze zdjęcia, ale to nie jest duża różnica. Więc generalnie jak korzystając z tego smartfona można było jeszcze na siłę narzekać, że o, aparaty to nie są takie jak we flagowcu i to kosztowało dwa tysiące trzysta złotych, ktoś mógł na siłę na to narzekać, no to ten smartfon już kosztuje tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc tutaj te aparaty są jak najbardziej odpowiednie, ale i ten, i ten zrobi ładne, bardzo porównywalne zdjęcia. Generalnie muszę powiedzieć, że ten realme G T Master Edition wydaje mi się jednym z najbardziej opłacalnych smartfonów na rynku, zwłaszcza w półce cenowej do dwóch tysięcy złotych. Ja wcześniej mówiłem, że ten Xiaomi Mi jedenaście Lite pięć G to jest król opłacalności, nic tylko brać. Przyznaję, nadal jest bardzo fajny, nadal jest interesujący, ale muszę też powiedzieć, że jego godnym konkurentem, naprawdę godnym konkurentem jest realme G T Master Edition, bo mamy tutaj ten ekran AMOLEDowy sto dwadzieścia herców, mamy tutaj szybsze ładowanie sześćdziesiąt pięć watów zamiast trzydzieści trzy waty. Wydajność jest bardzo podobna. Xiaomi, jak wiadomo, ma gorszy soft, bo on jest po prostu przeładowany, więc ten realme G T Master Edition będzie działał po prostu płynniej. Oba smartfony są bardzo ładne. Ten jest bardziej kolorowy, ten w tej wersji jest bardziej taki industria-, industrialny. Ten jest bardziej industrialny, więc tutaj, jeżeli kierujecie się wyglądem, to musicie podjąć decyzję, który styl Wam bardziej pasuje. Ja muszę przyznać, że nie wiem, który bym wybrał, bo oba mi się po prostu podobają. W każdym razie ten smartfon ma jedną przewagę nad Xiaomi Mi jedenaście Lite pięć G, a mianowicie no, rozjeżdża go troszeczkę ceną, bo to kosztuje tysiąc dziewięćset do dwa tysiące złotych. Widziałem to przed chwilą za tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w jakiejś promocji za tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No a tutaj, jeżeli chcecie wziąć tę słabszą wersję albo skorzystać z promocji, to płacicie tysiąc pięćset do tysiąc sześćset złotych i w tej półce cenowej dwieście złotych to jest naprawdę spora różnica. Więc tak krótko mówiąc, jeżeli szukacie dobrego smartfona do dwóch tysięcy złotych, to w sumie wziąłbym tego realme G T Master Edition, bo oczywiście Xiaomi Mi jedenaście Lite pięć G Też jest bardzo fajny, ale wydaje mi się, że ten smartfon tak po prostu jest lepszy. I to tak naprawdę wszystko, co mieliśmy do powiedzenia na temat realme G T Master Edition. Już wiecie, czym się różni od realme G T i wiecie też, że to nazewnictwo jest po prostu głupie, bo Master Edition a jest pod wieloma względami taki sam albo słabszy, więc nie wiem, kto to wymyślał. Podejrzewam, że w realme też nie wiedzą, że pojawił się jakiś głupi pomysł i to po prostu zostało. Ale najważniejsze jest, że już wiecie, że to jest bardzo fajny smartfon, że warto go kupić i jest jednym z najbardziej opłacalnych urządzeń w cenie do dwóch tysięcy złotych. I pamiętajcie, że jeżeli oglądacie ten film szóstego albo siódmego września, to możecie ten smartfon kupić na Allegro. Wersja osiem na dwieście pięćdziesiąt sześć jest w promocji i kosztuje nie tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tylko tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc w tej cenie jest absolutny sztos.